Cześć, siema, z tej strony GOLDZOR, witam was bardzo serdecznie w pierwszym Squad Builderze, czyli w budowaniu składu z FIFA piętnaście na moim kanale. E, generalnie już na samym początku chciałbym mieć do was pytanie, czy chcecie, aby te budowania składu były robione w taki sposób, że pierw ja przedstawiam skład, opowiadam o jakimś zawodniku, a później na samym końcu najlepsze akcje z tego składu, czy może tak jak, e, będzie ten odcinek, czyli po prostu omawianie składu, e, bo szczerze to tyle akcji tym składem zajebistych zrobiłem, że odcinek by zajął około pół godziny, więc nie wiedziałem, co wybrać, e, więc postanowiłem, że nic nie wybiorę, co, co nie, nie do końca może wam się podobać. Zdecydujcie i napiszcie w komentarzach, czy chcecie może taką suchą formę, czy może jeszcze urozmaiconą o, o najlepsze akcje na samym końcu. Więc to było na tyle słowem wstępu i przechodzimy do Squad Buildera, który będzie z Ligi Hiszpańskiej. Raczej będę w przyszłości robić te budowania składu jakieś hybrydowe, bo to przecież żaden problem, że tak powiem, zrobić skład z jednej ligi, ale pokazuję wam ten skład głównie z tego względu, że jest mega, mega O P i generalnie zarąbisty na początkową fazę FIFA, więc jeśli tylko macie około czterdziestu tysięcy, pięćdziesięciu monet, to zainwestujcie w ten skład, a na pewno, a na pewno wam się to zwróci, może nawet mniej niż czterdzieści tysięcy w tym momencie. Więc przechodzimy do bramki, a na niej mamy Claudio Bravo z Barcelony. Nie będę czytał raczej z tych statystyk, em, zawodnika, bo macie to wszystko tutaj widoczne, e, pod jego, pod jego twarzą. No i tutaj dwadzieścia cztery spotkania do mnie, u mnie rozegrał, kupione za siedem tysięcy sześćset. I to co powiem, to że jest to naprawdę solidny bramkarz, kilka klopsów mu się zdarzyło, ale myślę, że to nie jego wina, tylko po prostu jakieś tam mechaniki gry, bo często, często przy strzałach bo piłka przelatywała mu przez, przez nogi, więc to, to było troszkę dziwne, ale tak czy siak bramkarz na pewno solidny i warty tych siedem tysięcy sześćset, jeden z lepszych oczywiście z e, Ligi B B V A. Dwójka stoperów również będzie z Barcelony. Pierwszy z nich Vermaelen, dwadzieścia cztery spotkania ró-, ró-, również u mnie rozegrał, strzelił jedną bramkę, dwie asysty, naprawdę solidny obrońca, kupiony za sześćset pięćdziesiąt końców, więc widzicie, nie jest to zbyt drogi zawodnik, wręcz bym powiedział, że taniutki, a naprawdę siedemdziesiąt jeden tempa, osiemdziesiąt obrony i siedemdziesiąt siedem fizyczności. E, no pozwala tutaj mi mówić, że jest to jeden z lepszych obrońców z, e, z Ligi Hiszpańskiej. Drugim stoperem jest Mathieu, również z Barcelony, tak jak mówiłem, i jest to, że tak powiem, karta niesamowicie O P w tej, w tej grze. No kto by się spodziewał, że ten zawodnik będzie miał siedemdziesiąt sześć tempa i takie statystyki defensywne. Gra mi się naprawdę genialnie, jest to główny, najlepszy zawodnik z tej defensywy. E, no i w dwudziestu czterech meczach strzelił dla mnie jedną bramkę, raz asystował, no cztery razy żółte kartki, ale naprawdę serdecznie polecam tą dwójkę stoperów. Na prawej obronie mamy dziewięćdziesiąt tempo De Marcos, a więc obrońca z Athletic Bilbao. E, no i on już również zanotował brameczkę w moim klubie oraz asystę, więc jak na prawego obrońcę naprawdę, naprawdę dobry. No i to tempo głównie tutaj pozwala nam, e, nie bać się o to, że, że, że nas skontruje przeciwnik, bo ten zawodnik dogoni po prostu każdego. Przy okazji osiemdziesiąt dwa fizyczności, więc również byle kto go nie przepchnie. Po drugiej stronie mamy Ansaldiego, tańsza wersja, um, jeszcze pokażę wam ile kosztował, trzy tysiące trzysta De Marcos, Ansaldi dziewięćset pięćdziesiąt i jest to również bardzo solidny obrońca, osiemdziesiąt cztery tempa, no fizyczność troszkę mniejsza, ale jak widzicie ma atak, obrona wysoka średnia, co niektórym może się nie podobać, ale jak dla mnie jest to naprawdę perfekcyjne, bo ja bardzo lubię, gdy podłączają się moi obrońcy do akcji i Ansaldi właśnie, e, to będzie czynił, więc, e, już dwie, dwie bramki, dwie asysty u mnie w klubie w dwudziestu czterech meczach ma, a tak jak mówię, dziewięćset pięćdziesiąt monet to jest po prostu grosz. Środkowy pomocnik defensywny, no i tutaj mamy polski akcent tego składu, Grzegorz Krychowiak, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony jego kartą, no fenomenalnie, po prostu fenomenalnie mi się nim gra, jest kapitanem drużyny, kupiony za osiemset pięćdziesiąt monet, w dwudziestu dwóch spotkaniach strzelił pięć bramek, do tego raz asystował, więc jak na środkowego pomocnika defensywnego są to naprawdę genialne statystyki, no siła, pewność podań, dobre podania, no naprawdę genialny, że tak powiem, wybór, jeśli chodzi o tę pozycję. Na prawej, e, na prawej pomocy prawoskrzydłowy Deulofeu. Wiadomo, że można tutaj kupić kartę zmiany pozycji, ale nie ma takiej potrzeby. Cztery gwiazdki sztuczek, cztery gwiazdki słabszej nogi, e, pracowitość wysoka w ataku, więc to mówi od razu, że jest to genialny zawodnik. No i to tempo oczywiście w tej FIFA jest bardzo ważne, więc, e, dziewięćdziesiąt jeden tempa plus cztery gwiazdki sztuczek, czego chcieć więcej w dwudziestu czterech meczach, cztery bramki oraz cztery asysty. Statystyki niezbyt, że tak powiem, e, zadowalające, imponujące, o, ale zaraz wam zobaczę, kto te bramki kradnie. Po drugiej stronie Pablo Piatti, jest to jeden z gorszych zawodników tego składu, kupiony za osiemset pięćdziesiąt monet. Tutaj zdecydowanie można, e, wstawić, mm, wstawić jakiegoś innego lewego pomocnika. Zapomniałem w tym momencie, jak się nazywa. Griezmann. Można tutaj Griezmanna oczywiście dać, ale jest to troszkę wyższy, większy wydatek, ale cztery gwiazdki sztuczek jest, osiemdziesiąt siedem tempa jest, więc również narzekać na niego nie można. No jeszcze bez bramki w moim klubie, dlatego uważam go tutaj za najsłabsze ogniwo, ale pięć asyst już zanotował, więc nie jest źle. Nadrabiają inni, że tak powiem. Środkowy pomocnik ofensywny i tutaj jest niespodzianka. Pedro Pablo Hernandez z Celty Vigo, osiemdziesiąt osiem tempa, cztery gwiazdki sztuczek, co jest dla mnie naprawdę ważne. No i zobaczcie sami na te statystyki. Kupione za sześć tysięcy trzysta, w dwudziestu czterech meczach zdobył dziesięć bramek oraz szesnaście razy asystował. Naprawdę jest to, że tak powiem, hidden gem. No może niekoniecznie taki ukryty diament, e, bo, no bo siedemdziesiąt cztery overall, świecąca karta srebrna, e, to zwraca się na nią uwagę, ale naprawdę Jest to jedna z lepszych alternatyw dla Jamesa Rodrigueza, jeśli chodzi o e, ofensywnego pomocnika w składach z Ligi Hiszpańskiej, więc na pewno to jest jedno z ważniejszych ogniw tego składu. No i dwójka napastników, obydwaj bardzo szybsi. Pierwszy Giovanni Dos Santos, a więc napastnik Villarreal, osiemdziesiąt sześć tempa oraz osiemdziesiąt jeden strzału i osiemdziesiąt osiem dryblingu, do tego cztery gwiazdki sztuczek i pracowitość wysoka w ataku. To mówi wszystko. osiem tysięcy pięćset jest, e, był warty, gdy go kupowałem. W dwudziestu czterech meczach zdobył dwadzieścia dwie bramki i czternaście razy asystował, więc imponujące, imponujące statystyki, a jego partnerem w ataku jest najlepsza drużyna, e, <laughs> najlepsza drużyna, najlepszy zawodnik tego składu. Uwaga, Rodrigo Moreno Machado. E, cztery gwiazdki sztuczek, osiemdziesiąt sześć tempa, siedemdziesiąt dziewięć tylko dryblingu, ale tego w ogóle się nie czuję. Jak dla mnie to on ma dziewięćdziesiąt dryblingu, bo genialnie mi się nim, e, nim mija przeciwników. osiemdziesiąt strzału, no i jak widzicie kupiony za pięć tysięcy monet i w piętnastu meczach strzelił dwadzieścia trzy bramki oraz osiem razy asystował, więc to jest coś, to jest coś, więc tak się przedstawia ten skład. Już tutaj mogę wam odkryć te twarze. E, łącznie nie wiem, ile to wyjdzie. Myślę, że tutaj gdzieś wam teraz wyskoczy cena, e, jaką ja dałem e, za ten skład. Na, jeszcze testowałem na początku Bakę, ale niezbyt dobrze się on spisywał, więc zdecydowanie para Rodrigo Giovanni Dos Santos jest lepsza. No i cóż, że tak powiem, to było na tyle. Tak jak mówię, napiszcie w komentarzu, czy chcecie taką formę, czy może jednak chcecie te najlepsze akcje na samym końcu, więc e, dziękuję wam bardzo za ten odcinek. Jeszcze tutaj ciekawostka, grałem właśnie przeciwko takiemu składowi w, w lidze w lidze szóstej i przeciwnik do przerwy dostawał pięć zero i od razu po przerwie zrage quitował, więc tym składem spokojnie zniszczycie każdego. Serdecznie polecam wam zrobić sobie ten skład, no i mam nadzieję, że wam chociaż trochę pomogłem. Mówi Goldzor, do zobaczenia w moich kolejnych materiałach. Na razie.